Cześć! Tutaj Monika. Mamy dzisiaj grudniowy wieczór, piątek, także już zaczynamy weekend, można się zrelaksować. Jak już widzieliście, przygotowuję sobie moją miksturkę na wieczór, czyli imbir, cytryna i jeszcze będzie do tego miód. Ale żeby dodać miodu, to muszę najpierw zaczekać, aż to troszkę ostygnie, żeby sobie tego nie zepsuć. Także czekając na to, stwierdziłam, że troszkę sobie z Wami porozmawiam. No i taki miły temat na dzisiaj, czyli rzeczy, które w moim mieszkaniu najlepiej się sprawdziły w mojej ocenie po tym użytkowaniu przez kilka lat, które już tutaj mieszkam. Także zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, którą chciałam tutaj wymienić w tym zestawieniu, a którą już tutaj dobrze widzicie <laughs> i która może być nieco kontrowersyjna, a przynajmniej jest to opinia chyba niepopularna, <laughs> to jest właśnie mój drewniany blat. Tak, to jest blat z drewna naturalnego, bukowego, impregnowany olejowoskiem. I wiem, że dużo osób się boi takich blatów, że one są bardzo wymagające, że łatwo je zniszczyć, że wymagają trochę więcej uwagi niż inne rodzaje blatów.
Natomiast ja się z tym do końca nie zgadzam. Jedyną rzeczą, na którą naprawdę trzeba uważać, to myślę, że jakieś takie ogromne ilości wody. <laughs> Ale nie mam na myśli tutaj tego, jak wam trochę tam kapnie z kubka, czy gdzieś tam, nie wiem, z jakiejś łyżki czy coś, tylko mam na myśli już takie ilości, wiecie, które gdzieś tam kilka dni stoją. Bo jeśli chodzi o takie zwykłe plamy, to tutaj, gdzie no, stanowisko do robienia herbaty, notorycznie są plamy z tej herbaty. Czasami takie po prostu gdzieś tam, wiecie, prysło, skapło, czy no, różnie to bywa. Czasem jest takie kółeczko spod kubka, jak gdzieś tam się zlało i też nie zawsze to wycieram od razu. I zdarza się, że one tutaj sobie normalnie zaschną, leżą kilka godzin i no, życie, tak? <laughs> Nie chodzę cały czas ze ścierką. I one wszystkie schodzą. I ja nie mam najmniejszego problemu z ich doczyszczeniem. Tak samo koło zlewu. Też tutaj ten blat dalej wygląda bardzo dobrze. No tu faktycznie staram się pilnować, żeby jak gdzieś tam się zachlapie, to żeby to po prostu przetrzeć, żeby tam jakieś takie duże ilości wody nie leżały. Natomiast ja nie wycieram tego, wiecie, tak super do sucha, tylko tak jakbyście normalnie blat wycierali, czyli wiecie, nawet gąbka z mycia naczyń, tak żeby zebrać tą większą ilość wody, a jak zostaje taka niewielka powłoka, to tym się zupełnie nie przejmuję i nic się z tym nie dzieje. Natomiast taki blat ma tą zaletę, że to jest tak jak taka wielka deska do krojenia. Oczywiście ja się staram na nim nie kroić, bo ona wtedy by się faktycznie szybko zniszczyła. <laughs> Ale jeśli chodzi na przykład o jakieś gorące garnki, to ja je stawiam bezpośrednio na blacie i tutaj nic się z nim nie dzieje, a no, z doświadczeń chociażby <laughs> mojej mamy wiem, że na blacie laminowanym to by się skończyło katastrofą. Także tutaj no, ma wiele zalet. Ja jestem z niego bardzo zadowolona, także polecam i chętnie w przyszłej kuchni również zrobiłabym blat drewniany. Być może wybrałabym troszkę inny rodzaj, bo tu jak widzicie jest ten taki najtańszy, czyli robiony z takich jakby deseczek, listewek, więc w przyszłości pewnie wybrałabym taki bardziej wyglądający na jednolity, ale dalej drewniany blat jak najbardziej super. Ok. Nasz płyn już nieco wystygł, także teraz pomęczę się troszkę z tą resztką miodu i spróbuję ją wydobyć. Jest sukces.
Myślę, że możemy przechodzić dalej. Pyszności. Kolejną rzeczą, o której chciałam Wam powiedzieć, jest szafa, którą widzicie tutaj za mną. Jest to szafa, której pierwotnie zupełnie nie planowałam, że tu będzie. Pomysł ten powstał, kiedy już tutaj troszeczkę mieszkałam. I wynikał on między innymi z tego, że w tym rogu jest komin, który sprawia, że i tamta ściana, i ta ściana robią takie wrażenie jakby wnęki. No i takie to było troszkę nieustawne. <laughs> Nie wyglądało to zbyt dobrze. Ciężko tu było jakieś meble fajnie poukładać. I też przyznaję, że stwierdziłam, że troszkę mi brakuje miejsca do przechowywania różnych rzeczy. Więc żeby tą przestrzeń tutaj troszkę tak uspokoić, żeby troszeczkę lepiej wyglądała, a jednocześnie żebym miała właśnie dużo miejsca na przechowywanie swoich szpargałów, to stwierdziłam, że zrobię taką zabudowę. Ale żeby ona nie była przytłaczająca, tylko żeby też dodawała tutaj troszeczkę takiego fajnego elementu dekoracyjnego, to stwierdziłam, że zrobię ją właśnie taką częściowo otwartą. Z racji tego, że wszystkie tutaj ściany w tym pokoju są białe, to całą bazę tej szafy zrobiłam białą i nie zrobiłam w niej uchwytów, żeby jak najbardziej ukryć to, że to jest szafa, <laughs> żeby ona się nie rzucała w oczy, że to jest szafa. To i tak są rzeczy takie, które raczej się rzadziej używa, bo tam są jakaś elektronika, jakieś dokumenty, narzędzia budowlane, <laughs> no i takie różne dziwne szpargały, które gdzieś trzeba pochować. Natomiast raczej nie używa się ich codziennie, więc jakby to otwieranie takie na przycisk nie jest tak bardzo niewygodne i nie widać właśnie tak bardzo, że jest to szafa. Natomiast te wnęki, które zostawiłam otwarte, jak widzicie, są w takiej okleinie udającej drewno i dodatkowo podświetlone, dzięki czemu nabrało to trochę takiej lekkości i nie zmniejszyło to tak pokoju, bo wizualnie nie widać tak bardzo tego frontu tej szafy, która jednak jest 50 cm bliżej, tylko jednak czuć, że ten pokój jest taki głębszy, tak jak jest tył tych półek. No i dodatkowo jest to właśnie taki element, żeby gdzieś tam troszeczkę dekoracji pokazać.
Ja za dużo miejsca na takie dekoracyjne rzeczy nie mam, bo nie lubię wycierać kurzu, tak? <laughs> Łatwiej utrzymać porządek, kiedy wszystko jest schowane. Co ta szafa też tutaj mi pomaga osiągnąć, żeby wszystkie rzeczy niepotrzebne były w środku. Także super, jestem z niej zadowolona. Sprawdza się tutaj idealnie, wygląda świetnie. I do tego jeszcze to oświetlenie jest bardzo fajne, jak się tak właśnie siedzi wieczorem, tak jak dzisiaj. Nie chce się zapalać jakiegoś mocnego światła, tylko właśnie można sobie przy takim troszeczkę bardziej nastrojowym. Ono jest teraz dosyć jasne, żebyście tutaj też widzieli mnie na filmie. Natomiast ono jest oczywiście regulowane za pomocą pilota. Można sobie zmniejszyć intensywność tego światła, więc zwykle po południu, jak jeszcze troszeczkę słońce świeci, ale wiecie, jak to zimą jest, te dni są bardzo krótkie, to to światło odpalam na takiej największej mocy. A później jak już się robi ciemno, jak już tak wiecie, chce się mieć troszkę więcej klimatu, <laughs> to wtedy zwykle sobie już przyciemniam i siedzę przy takim przygaszonym. Natomiast jest to bardzo wielofunkcyjny mebel, sprawdza się idealnie, wygląda dobrze. Także jestem z niego super zadowolona. Kolejną rzecz, która dzisiaj również chyba nie należy do popularnych rozwiązań, natomiast jest nim suszarka na naczynia. I wiele osób uważa, że jak się ma zmywarkę, to po co komuś suszarka na naczynia. <laughs> Zresztą tak samo mówił mój stolarz, który wykonywał te meble. Tak samo się dziwił i tak samo twierdził, że jest to zupełnie zbędna rzecz. Natomiast ja dalej uważam, że jest to genialna rzecz. Jak widzicie, jest pełna. <laughs> Bo mimo, że oczywiście mam zmywarkę i staram się w niej myć wszystko, co się da, a to są takie rzeczy, których po prostu w zmywarce myć się nie powinno, na przykład teflonowe patelnie. Albo też są rzeczy, których używamy tak często, że no, musimy je myć częściej niż puszczamy naszą zmywarkę, na przykład jakieś noże, które też swoją drogą mogą się w tej zmywarce tępić. No i też czasami myjemy jakieś warzywa, chcemy opłukać, odświeżyć, no różnie bywa. Czasem jest tak, że wyciągamy coś ze zmywarki, jest jeszcze takie mokre, zwłaszcza jak są miski z takimi zawiniętymi rantami. No to ta woda w nich zostaje, więc jak otwieracie tą zmywarkę, to ta woda się z nich wylewa. Więc wtedy też często zamiast Takie rzeczy wysuszyć, to ja je po prostu odkładam na suszarkę i na kilka godzin i sobie schną swoim tempem. A największą zaletą takiej suszarki jest to, że możecie ją mieć pełną rzeczy, którą, umówmy się, to nie wygląda ładnie. <laughs> Zresztą możecie tutaj też chować właśnie jakieś gąbki czy szmatki. Po czym zamykacie szafkę i nie ma. Jest czysto, pięknie. Magic. Także nawet jeśli macie zmywarki, to i tak polecam Wam chociaż małą suszarkę taką zamykaną mieć. Bardzo się przydaje. Pomaga utrzymać porządek i ład w kuchni, więc zdecydowanie polecam. Pozostając w temacie szaf, pokażę Wam moją drugą szafę, tym razem w przedpokoju, z której też bardzo się cieszę, a to głównie za sprawą tych frontów, o które bardzo walczyłam, <laughs> żeby takie mieć. Moją inspiracją był YouTube amerykański, bo wtedy jeszcze takie ramowe fronty u nas nie były zbyt popularne. Natomiast w Stanach Zjednoczonych oglądałam oczywiście nikogo innego jak Studio McGee. <laughs> Myślę, że każdy, kto się interesuje chociaż troszkę wnętrzami i tą tematyką, to pewnie ich zna. I oni bardzo często używają taki motyw właśnie na frontach. I z racji tego, że tutaj jest to korytarz, który jest wąski, no to nie chciałam dawać takich całkiem gładkich frontów, bo zrobiłby się z tego taki jeszcze węższy korytarz. A przez to, że tutaj mamy właśnie ten motyw ramek, to on tak troszeczkę to przełamuje i dodaje tutaj takiego ciekawego efektu. Natomiast co chciałam Wam polecić a propos tej szafy, to jest ta część, którą mam tutaj koło siebie. I jest to część gospodarcza, gdzie przechowuję odkurzacz, suszarkę na pranie, mopa, ścierki, jakieś płyny do czyszczenia, czyli wszystko to, co w każdym mieszkaniu musi się znaleźć i na co zawsze jest problem znaleźć miejsce. Oczywiście jak macie dom, to macie pewnie jakąś kotłownię albo jakieś inne pomieszczenie gospodarcze, gdzie możecie to schować. Natomiast jak się ma małe mieszkanie, to dobrze sobie taką przestrzeń zaplanować. Ja jak tą szafę w ogóle zamawiałam, to zastanowiłam się przede wszystkim, co w tej szafie musi być. I każda część, każde drzwiczki to jest szczegółowo <laughs> zaplanowana przestrzeń, co tam ma być, jakie półki czy drążki, na jakich wysokościach, co tam będzie przechowywane, to było wszystko zaplanowane. I od początku wiedziałam, że musi być przestrzeń właśnie na tą część gospodarczą.
Zrobiłam ją tutaj na końcu, bo tam są rzeczy takie bardziej ubraniowe, czyli okrycia wierzchnie, sukienki i pozostała część ubrań, które gdzieś tam są potrzebne koło wyjścia bardziej. Natomiast ta część tutaj to jest właśnie ta gospodarcza. Tak, i jestem super zadowolona z niej. Tutaj mam też jakieś takie koszyczki powieszone, uchwyt na tą rurę od odkurzacza, także nawet półkę wymierzałam tak, żeby mi się tutaj spokojnie zmieściło to wiaderko. Chociaż przyznaję, że ta półka mogłaby być parę centymetrów wyższa, bo niektóre środki czystości są jeszcze wyższe i tutaj się nie chcą mieścić. A na koniec dzisiejszych opowieści pokażę Wam jeszcze taki mały gadżecik, który sobie wymyśliłam, a który bardzo lubię. A mianowicie w tej oto tutaj półce przy drzwiach wyjściowych mam zamontowane magnesy, na których wieszam sobie klucze. I jest to o tyle wygodne rozwiązanie, że po pierwsze nie muszę szukać jakiegoś haczyka, <laughs> po drugie klucze mam zawsze pod ręką, zawsze przy wejściu i jak gdzieś wychodzę, to po prostu chwytam i nie muszę, wiecie, tam się bać, że się gdzieś tam zawieszę na tym haczyku razem z tą ręką. Nie muszę szukać, gdzie to je tam do góry podnieść, czy w bok, czy jak. Także jest to mega wygodne i się też mega wygodnie je odkłada. Jedyną rzeczą, o którą radzę Wam pamiętać, kiedy przechowujecie klucze zaraz koło drzwi wejściowych, to żeby zawsze mieć zamknięte drzwi wejściowe. <laughs> Bo różnie to bywa w blokach, wiecie, ktoś gdzieś tam sobie otworzy, klucze weźmie i nawet nie zdążycie zareagować. Także tutaj uczulam, żeby drzwi mieć zawsze zamknięte i mieć ten nawyk, że jak tylko wchodzicie do mieszkania, to je zamykacie. Natomiast sam patent z kluczami jest super. Taka drobna rzecz, prosta do zrobienia, bo oczywiście to robiłam sama z tatą. Nawierciliśmy po prostu w tej półce otwory wiertarką i wkleiłam tam małe magnesy neodymowe. I tyle. Także mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!